Witajcie drodzy widzowie w drugim odcinku z gry Battlefield cztery. Jak widzicie, to jest loading screen. Specjalnie już zacząłem nagrywanie, żeby wam pokazać, że jest bardzo ładny. Mam defibrylator, mam też odblokowany M dwadzieścia sześć M A S, który jest do dupy, dlatego wybrałem sobie właśnie defibrylator, dzięki któremu mogę revive'ować, ale jeszcze ani razu tego nie zrobiłem. Przyznam szczerze, bo... O, trafiłem to nawet. Yy, bo bardzo ciężko. Aha, no tak, nie mam przecież tego. Fuck, fuck, fuck. A, nie chcę. Chciałem, żeby mnie znożował. Ale to, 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 że podchodzisz do wroga, nie znaczy, że on zaraz będzie cię nożować. Eee, szkoda. Ogólnie nie wiem, gdzie ci wszyscy wrogowie się pojawili. Przed chwilą tu byli. No dobra. To było niefajne. Nie chcę wchodzić w środek walki właśnie, bo troszkę mam lagi. Jak mówiłem w ostatnim odcinku, lagi tutaj są mm, nierozłączną częścią gameplaya. Ta, tyl, tylniego noża nie da się skontrować. Ja nie wiem, jak on to zrobił, jak za mną był mój. Najwyraźniej... No i obok też jest mój, z tego co widziałem teraz na minimapie. Najwyraźniej się da. Okej, starczy, że wbiegniesz w tłum. Oj, no zabiję dwóch, ale... Aha, nie, to była asysta, jednego zabiłem. Też mnie nikt nie... Tu prawie nikt nie ma defibrylatora. Żeby zdobyć taki defibrylator, trzeba jeszcze trochę dużo... Trochę dużo, dokładnie. Trochę dużo pograć. No nie no, jeszcze mi się przycisk pomylił. Aha. Świetne. Ja nie umiem defibrylować. Otwórzcie mi to. Chamy. Okej. Biegniemy, biegniemy. Kolesie są na dachu, z tego co widzę, bo... No to kamperski, kamperski dach, a ja wiem, że oni to kamperzy. Patrzcie, jak tu się szybko wychodzi po drabinie. Ciach, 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 ciach. Kurczę, to się nazywa coś.
Wow, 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 kurde, balansowanie. Prawie spadłem. No to troszeczkę mógłbym tu spróbować z góry postrzelać. Chociaż ja nie lubię tej perspektywy. Nie za bardzo. Mhm. Ciekawe. Tyle. Ja ze złej strony jestem dlatego. Zawsze staram się po tym metalowym czymś chodzić, bo gdyby ktoś zechciał rozwalić szkło, mógłby mnie zabić, albo bynajmniej, nie wiem, cokolwiek, odwrócić moją uwagę, zanim bym wylądował, pewnie bym zginął. No dobra, mam to gdzieś. Ja idę spróbować kogoś znożować. Tak jak mówiłem. Op, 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 a. Nie, tego jeszcze chciałbym zabić. Dobra, idę go znożować. Spróbować. Aha, no fajnie, no. Super. Super. Pff. Nawet nie zabiło go. Nawet go nie zabiło. Aha. No, no. Super. Ja muszę to otworzyć. To Levolution powoli mnie wkurza. <laughs> Nie, nie. Co jest? Co, co tu się... Co to tam się otwierało jeszcze? No nie. Szkło tu jest, zapomniałem. A lol. No tak, no uciekłem, bo tu nie ma tego problemu co w B F trzy, czyli to, że każdy widzi co innego. To jest przygwożdżenie, aj, z drugiej strony. Kurde, no. Sorry, ale gdzie mój team? Ja to ja nie wiem. Sam nie dam rady, jak mnie z każdej strony, kurde, obejdą. A chcę kogoś w końcu znożować, ale tak na serio, a nie, że ktoś mi przerwie animację, to jest chamskie. Jednego zabija, drugiego... Aha. Za jednego asysta poszło. Ajdź. Lol. Nie, chyba bardziej się zniszczyć tego nie da. Nie. Skąd?
Za mną? Aha, no to nie wiem. Naprawdę. No tu naprawdę zabić kogoś jest dosyć proste, jak go się widzi. Jak ty nie zobaczysz wroga, no to on cię na, najprawdopodobniej zabije po prostu. O. Masz tu paczkę. Oh yeah. Dzią, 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 dzią. Tak to, to ja już umiem chiński. Nauczymy się wszyscy chińskiego dzięki B F cztery. No dobra, najpierw go trafiałem, co, a co później się stało? Metal urósł. A, asysta się stała. Asysty są tu za mało warte. Trzeba przyznać. Powinno się więcej punktów za to dostawać. Tu nie było drzwi? Aha. Powinny być. Ale nie mam granatnika. A to chyba jednak wezmę defibr- zamiast defibrylatorów to granatnik, bo ja tu nie potrafię w ogóle nikogo ożywić i to jest zbyt jakby pełne akcji. Aha. Już postrzelałeś. No i no ale to... Świetnie. Dobrze, daj to, daj to. Trójka, czwórka, dobra. Ja powoli zapominam klawisze, bo za każdym razem po trójkę mam co innego. Można mieć paczkę medyczną, można mieć co innego. Jak sobie ustawić? To jest nie fair, ja chciałem go znoż... O, znożuję go. He! Co jest? Aha. No a ten to co robił? Patrzył się? No i no to fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie, dzięki stary. Dzięki. No kurczę, o co, o co tu chodzi? Ping sto dwadzieścia dziewięć. Aha. O to tu chodzi, że ja kurczę chodzić tu nie mogę. Ja chcę zejść z tych kwiatków. To nawet nie były... To nie wina internetu. Dobra, dobra, znożuję go. Gdzie on jest? Ale lag.
No ta. Najpierw to wygląda jak na trailerze, że wpadam, kurczę, full spray, w ogóle jak nieśmiertelny, a to nagle pff. Surprise, motherfucker. Jednak jesteś śmiertelny i to bardzo. Gdzie on kampi? Aha, teraz ja byłem pewien, że tu. Może na dachu jest. Tego się nie dowiemy. Aha. Na dachu. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Oh yeah. Dobrze, dziękuję wam widzowie za obejrzenie tego odcinka z B F cztery. Mam w pełnej wersji oczywiście wszystko będzie super zoptymalizowane i będzie epicko. Także pozdrawiam i do zobaczenia na polu bitwy.